Jakie są plusy mieszkania w mniejszym mieście, oprócz tego, że kurwa mniej pieniędzy wydajesz? I masz teoretyczny spokój, który jest bardzo indywidualną rzeczą. Zdefiniuj większe miasto. Spierdol się, pierdol się. Ja już będę definiować większe miasto, naprawdę, już nawet mi się nie chce. No, nawet ci staj tu jechać. Zdefiniuj większe miasto, kurwa. Nowy Jork, Sydney. No bo nie mogę, no. Chłop nie może... Jem sobie drożdżówkę, gadam normalnie, a chłop mówi zdefiniuj większe miasto. No nie wiem, no kurwa, każde wojewódzkie, no. Przecież to, to jest niesamowite. Proszę was! Zostawcie mnie w spokoju. Ja se gram Nilą, jem sobie drożdżówkę.
Hamuj się, kurwa!
Wypierdalać.
Ja pierdolę. Jaki zorganizowany gang zrobili, co?
Pierdolcie się wszyscy. Ja jestem bardzo miłą osobą, ale jak już widzę takie misiorysie kurwy jebane, które jak jestem na przykład offline, chory i piszą kurwa znowu się odklejenie nie odpalił, albo znowu oszukuję widzów, to już mam naprawdę mam kurwa dosyć takiego misiorysia.
Tu jest Master, D jeden, D jeden, D jeden, Master. Kielo ty.
Żyj te, powiem tak, odpierdol się ode mnie, odpierdol się ode mnie.
No, udaje, że nie słyszy.
Nie, nie, słyszę, kłótnia z widzami jest.
To ważniejsze niż gierka?
No ty, to dla ciebie chrupsy było ważniejsze w pewnym momencie.
Nie no, ale ja się w pełni kupiam. Bo to już jest D jeden Master gramy na ludzi, nie? Dobrze, dobrze grają.
Więc raz powtórzę. Jestem miłym człowiekiem. Nie, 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 nie w Rakana, nie w Rakana.
A mamy szóstki, spokojnie, nie bój się.
Pewnie, że tak, no ale to...
Kurwa, odjebałem! Ja pierdolę.
Rakana nigdy właśnie nie zapiemy, nie? Możesz po prostu...
No nie, nie, ale to chodzi o to, żeby postraszyć, popalić cooldowny.
Możesz... No tak, no to może, może, możesz wejść w krzak.
O kurwa, stary, chyba lipa.
Go, próbuję dive'a.
Miniony trzeba odchudzić, się nie da.
No go. Ogólnie to zjebałem, bo dasha dałem to jakby w stronę tureta, jakoś losowo.
Ja też ginę.
No jest okej, no straciła, no. I Lee Sin zyskuje, whatever.
Nie, to my straciliśmy.
Ech.
Dwa za jeden, no jak? To jest, to jest tragedia.
No dwa, no dwa za jeden, no tragedia, no.
No.
Jest okej, Krzychu, naprawdę. Półtora fali się rozbiła dla Syndry. Tylko że trochę szybciej, jak już dostałem, no to po prostu wjeżdżasz w niego, w nią.
Ale ja nie miałem jak! Za minionami stała mordeczko, za minionami.
Dobrze, no tak, no tak.
Huka w miniony mogłem dać.
No ja ci, ja ci tłumaczę, no, no nie, jest, jest gituwa, no, jest gituwa, no za minionem stała.
Mogłem.
Właśnie o to, o to mi chodzi, no. Trzeba czasami po prostu wymyślić o kąt, albo nie wiem, stać przede mną, nie możemy znować.
Ale no to ja wyszedłem przed, ale no miniony zaczęły mnie bić. Musiałbym je obiec, a żeby je obiec, to musiałbym tankować hity. W sensie, no moim zdaniem jest bardzo nieoptymalne, żebym tam na pałę wybiegał do przodu.
Ale miniony dużo cię biją.
To, to przytankuję w chuj obrażeń, a i tak ona się nie da złapać. Bo tankuję absolutnie wszystko, co się da.
No to jesteś supportem.
No ale to nie, nie jest od tego, żeby się wypierdalać za free.
H, HP, H, H P to jest resource tylko i wyłącznie.
No ja wiem, ale właśnie uważam, że za dużo resursów bym zaś poświęcił za zbyt małą nagrodę. O, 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 mam Vayne, mam Vayne, mam Vayne.
Ty, ale my Drake'a robimy, ej!
No dobra. Gównem jest ta Taliyah jak coś.
Tepek leci. Back, back, back.
Taliyah sobie po prostu wpadła i padła.
Będę szybciej?
Mam łysego? Nie mam.
Aj. No ładnie zagrał tej. Fuck, ja znowu mam kręzak, debil. Muszę to zmienić. Pod drożdżówkę byłem. Dobra, najpierw to bierzemy, fajne, fajne zejście. Dive, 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 oczywiście ty nawet możesz ginąć.
Dobra, ja ginę, to czekajcie.
Dobra, tankował Garen, spoko, nie musiałeś umierać.
Git. To Talia trochę troluje, ale to nic.
A nasze F F daje, no to niezłe kurestwo.
Go, zamykamy, zamykamy, zamykamy. Mam hooka. Dobra.
Ładnie.
Idziemy. O kurwa. Czekajcie, nie wchodźcie, bo nie ma Garena, nie ma Garena. Nie miało to znaczenia chyba, że nie ma Garena. <laughs> Widzowie, tutaj D jeden mastery same. I taki winek, co wy na to?
Co to Nilah taka strona? Zawista ta Nilah, człowieku. Fajny gameplay w ogóle jest. I wiecie, co jest najlepsze w tej Nilach? Że ona ma jakiegoś pojebanego expa dostaje. Gościu. Mamon się pyta, czy w C S dwa z nim gram. Jak C S dwa wyjdzie, to z chęcią zagram z Mamonem, tak. Jebać Mamona? Co ty gadasz? Nie pisz tak. Zmień skinka? Nie, ten skinek jest słaby. Dzisiaj szedłem na pocztę. Jakiś chłop w ogóle przede mną w kolejce i mówi, że chciałby wstrzymać przekaz pienie- pie- pieniężny, bo jego, jego, jego dziewczyna go szukała. I czujecie, że musiał zapłacić sześć złotych za dyspozycję wstrzymania tego. On taki rozjebany był. Że ręka owinięta bandażem, noga owinięta bandażem, plecak taki poharatany, kurwa człowieku. No widać, że, że w życiu przepracował, nie? Dobry, dobrego chłopaka wykorzystała baba. Rel w lesie? Raz mieliśmy rel w lesie i powiem tak, nie zrelowała. Ej, Klęs. Ja pierdzielę no! Widz mi powiedział, żebym Ghosta zrobił w ostatniej walce. Znaczy, Champion Selekcie. Dobra, gram bez Klęsa. Może być, może być. W sumie jest dla Joya roba, nie? To tam.
Najnudniejszy challenge w historii. Tak. Jakieś rekordy bijemy.
Najnudniejszy lane?
Nie, challenge, bo ja gram Nautilusem.
A to nie jest, ale to, to nie jest challenge, to nie jest challenge. Ja powtarzam, to nie jest challenge. Do, do challenge'u się człowiek przygotowuje na świeżym koncie.
Nie no, jest.
Czy, ale nie.
Widzowie i tak nie wierzą. Jak ja mówiłem, że wbijamy Mastera na duobocie, to większość pisała X D, K G W, jak ty na mainie nie możesz na topie wbić.
Ale...
Tak mi pisali.
No to, no to jest klasyk, no to jest klasyk. Ja to są widzowie gorsi od Bruce'a, nie? Od Disa nawet.
No tak było, widzowie, tak było. W ogóle nawet nie wierzyliście, że damy radę. A idzie tak dobrze, że mówicie, a nie graj tym, bo to za, za łatwo, za łatwo, wygrywa, że, że nudy, nudy. No ale nie wiem.
Konta zboostowane mamy i tyle.
A, no tak, no tak, pominęliśmy Silver i Gold, no w sumie dlatego.
To jest oszukany challenge jak coś. To challenge...
Oszukany, oszukany. Zmieniamy nazwę challenge na oszukany challenge.
Ale to nie challenge. Proszę nie nazywać tego challenge'em.
Oszukany?
Challenge, challenge jak robisz taki full tryhard, taki totalny spocony tryhard, żeby nie przegrać ani jednej gierki, albo przegrywać jak najmniej. Naprawdę. A ja uważam, że sobie gramy na luzie i se w konia walimy czasami i nie wiem. A to, że Krzychu gra trzema czempionami na krzyż, to nie mają jednak coś.
Nie. Jak nie challenge, jak ja nie gram niczym innym, tylko swoimi najlepszymi herosami. Ja tutaj challenge'uję, pa. Boom.
I, ale to... Wow, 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 co ty robisz?
Kurwa, oddaj im wrażenia, Remek.
Jak? Wiesz, że jestem mele?
Aha.
Ty, pa, rel. Piera się, piera się, Krzychu.
Nami?
Możemy, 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 możemy.
Możemy, możemy. Mam huka, mam huka, mam, hu mam huka, ale nie.
O kurwa! Jest okej, jest okej, pa. Nie zatrzyma się wrażeń. Fajnie, tankuję, o jednak.
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Dobra, zegarek jest!
Dzięki, że jesteś trzy.
Dobra. Zegarek przyszedł, bez many rzucił bombę i może spierdalać.
Ale że Action go tak kurwa ten wyprzedził? Ja nie widziałem tego. Dobra, bo to kurwa S T R, no, pod statika, nie? Zilan. Fajnie, fajnie, z Longswordem se zaczął.
Aha. I, wi i widzowie chcą, żebym ja testował sobie postacie. Jak mamy takich ludzi w drużynie.
No to może działać generalnie, ale...
Nie może działać. Ja jestem już pewien, że będzie useless gównem.
No i kurwa stwierdził, że działać i może, no i tyle. A dlaczego działać i może?
Bo za mało oferuje statik zegarkowi.
Jak za mało?
Po co mu, jak ona dwie bomby wave'a kasuje?
No dobra, ale co to zmienia, że będzie miał statika? On będzie cały czas tym samym Zidanem, którego znamy.
No ale będzie mniej leczył, mniej przyspieszał, mniej slowował, mniej bił z bomby.
Człowieku. Tyle samo będzie robił.
Aha.
Yy, flash se- ta, nie? To w ogóle ją dymamy strasznie.
Witam. Aszkę?
Tak, jakby się ją zapalił, to zajebiście. Ewelina, widzimy Ewelinę, możemy atakować. No, hook, aj.
Mogłem, ale jest dużo minionów, kolejny wave, nie miałem jeszcze szóstego levela, wiesz, tak.
Ja one, one, shot, one shotuję, one shotuję miniony, kurwa, Krzychu, no.
No, za blisko wieży. Dla, dla mnie to jest za blisko wieży.
Dobra, ja zacznę chyba. Wcho- wejdę tutaj, patrz, od razu z flashem, dobra? Go.
No.
Flashami.
Bo ty wciągasz ich do środka.
Tak, mam taką erkę Oriany, tylko nie instant.
Spoko.
Wiada, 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 czekaj, pa.
Weź, weź. A ty... Mam Aszkę, mam Aszkę, mam Aszkę! BUM, kurwa!
Kurwa, Krzychu, na mnie nie miała flasha.
Aszka miała?
No.
To czemu nie flash? Hook? Dawaj. Da... O kurwa, ja uciekam. Nie no, odjebałem.
Co?
Mogłeś zasłonić.
No przecież, no kurwa.
Kurwa.
No co się, że mogłem?
No dobra, nic.
No kurwa i dwa się, ja pierdolę, no!
Ja pierdolę.
Kurwa! A, Girl Force nie kupię teraz, ja pierdolę, tak, straciliśmy.
Dobra, mam power spike już na Zilanie. Teraz rozpierdoli.
Ta, no, spójrz na siebie, a nie na Zilana, ej.
Mogłeś zasłonić.
Ale co z tego, żebym zasłonił, to nie wiem, miałby E zaraz i koniec, no i co?
Miałem sekundę, za sekundę miałem shielda, hooka i ignite'a.
Ale ja, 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 ja próbowałem zasłonić, no kurwa, to, że się nie dało, nie, nie, nie zwalaj teraz na mnie. Takie dajwowanie.
Chodzi o to, że... U, u... Ja wiem, że próbowałeś, tylko bardzo późno podjąłeś decyzję o spróbowaniu zasłonięcia.
Co?
Też.
Na instancie spróbowałem...
A
Dobra, whatever, nawet mi się nie chce.
na instancie?
Instant się próbowałem zasłonić. Cały czas się blisko ciebie trzymałem, żeby jak dał R-kę. Nawet byłem na tobie, jak cię, jak cię strzelał.
Nie no, ja tam overstaya zajebałem, wiem o tym, że ja tam nie powinienem, no. Okej, jakby nie mówię.
Ładnie. Flash nami. Chcę, chcę dojwać, idę.
A, chcą dive'ować? Nie, nie, to z wave'em, z wave'em, nie tak. Bez wave'a nie dive'ujemy. A, ona jest super low.
No to powiesz... Z Aatroxem powinien iść. Kurwa, nie miałem W.
Nie, nie.
No, no, no. Ja pierdolę, no. Flash jest kurwa dostępny, no.
Zajebiste combo, kurwa, w powietrzu tą rel zajebał. Kurwa! No nie mogę! Nice jump.
O, czekaj, co jest? Kurwa! Nie widziałem, nie widziałem T P K.
Aha, bo ty się cofnąłeś. Nie widziałeś tego? Okej. Dobra, chuj z tym Aatroxem, ten jest martwy. O ja pierdolę. Wszyscy giną. Albo nie? Ty, dobra, nie jest najgorzej.
Kurwa, no jakbyś słyszała, to byśmy zabili, no. Ta, ta rel też pinguje jak pizda. Się to wpierdalam.
Okej.
Nie mam many, kurwa.
Ginę. Chyba, że pomożesz.
Ona ma bardzo mało obrażeń. Idzie Action, znaczy Zilan.
Chciałem spalić flesza ten, no nie.
Dobra. I, ja, ja próbuję, nie, nie, w ogóle ja, ja many kurwa nie miałem, to moje spele kosztują manę, dwadzieścia sześć many kosztowało.
Moim zdaniem też za bardzo szarpnąłeś się. O kurwa, to wszyscy.
Jest okej, nikt nie zginął, plus.
Nie, nie.
O, o, o.
Aszka? BOOM! Dobra.
Uważaj na Actiona i na nami.
Teleportka na mnie.
Ewelina i Action.
Dobra, to tower, po prostu tower, po prostu tower. Hej, tower, nie, nie?
Nie, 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 Ewe, Ewe, Ewelina Action, kurwa, no przecież mówię.
Dobra. O kurwa, stary.
Ja pierdolę!
Dobra, ja go zostawiam.
Bomba. Jest. Ja pierdolę, nice, dobrze w chuj, zniszczyliście ich.
To ten statik właśnie.
Mogłoby być czasami lepiej
R? A nie ma, plamę ma.
Nie ma sensu.
wytimingowane, tak to super, miłego dnia Remigiusz.
Ej!
O, teraz, teraz R K.
Teraz R K, teraz R K.
Spotkaliśmy się jak grałeś w Teamite lata temu, dobrze, że jesteś.
Leci! Jeb! Elo. Ej, nie ma Wladimira z nimi. Możemy spróbować, mi się wydaje.
Tu Action, Action idzie.
Idę, idę. Widzieli mnie jak coś. Uważaj. Mnie nie ma. Idę. BOOM!
Silno teraz się daje, no. Dobre ma to jakie, ale to nie wiem, z Zilanem I guess?
Heh, to się wyjebał tym Władimirem.
Nie no, właśnie chyba tak zmienia mi brakuje. Tab jest, wydaje się, turbo dojebany. W ogóle ten Max E jest tak popierdolony, mam wrażenie.
Znaczy nie no, tabi w nich chyba są średnie, mi się wydaje. Patrz, ile to jest Magic Damage'u grane.
Co?
No. I ma słabiutkie.
Jak ja to, Tabi, Tabi trzysta zrobiłem dla Aszkę na, na Actiona, co miałem zrobić? W Merce?
A. Nie wiem, a nie wiem, cooldowny może? Nie, nie wiem, nie wiem, co jest dobre.
No, atak speed jest taki bardzo idealny, mam wrażenie. Ruch, atak, ruch, atak. Z Zilanem? To ja żadnych Merców nie kupuję. No, jak ja to...
Ty liczysz, że on ci będzie erki rzucał, ta?
No. A, a komu?
Nie wiem, a może nikomu.
Strasznie negatywny nastawiony do tego Zilana jesteś.
W sensie ja uważam, że nie można na takie rzeczy, na takie osoby liczyć.
Znaczy się, że trzeba. Szkoda, że go nie było.
To jest gówno. To jest gówno.
Nie, za bardzo się, za bardzo się pierdolałem. Nie mieliśmy Zilana tutaj, nie mieliśmy kurwa Zilana tutaj. Nie zauważyłem tego.
A widzisz.
Nie no, pięć po pięć musimy dominować. Kurwa, tutaj w jakieś... Nie wiem, czy jeden, jeden albo dwa flasze poleciały ogólnie.
Mi się wydaje, że to może być bardzo częsty scenariusz, że właśnie może go nie być, albo erki ci nie da, bo nie będzie w ręczu.
Jezu, Krzychu. Przecież to nasza wina jest, no. Relku maczacze.
Dobrze zagrała, no. A! Dobra, flash. To był okrzyk bojowy. Coś, ale no, to trwa.
Aj. Ma rację, no, Zilana R rzuca.
A na przykład mi się wydaje, że ten Shieldbow może być lepszy niż Bloodthirster. Tobie, czy nie?
Nie mam to i to.
Widzę właśnie, to nie jest za dużo trochę? Lifesteala?
Ty betek jest pod obrażenia, nie? Jak coś. Nie no, im więcej lifestyle, tym lepiej w skrócie, nie? Też. Plus ja mam lifestyle chyba zwiększony. Ta.
A, więc się, więc się daje ci lifesteal, ta?
siedem i pół procent więcej, no, w teorii. Znaczy no, w praktyce. R K w nich?
Z dołu Ewelina raczej. Oj, wierzę źle.
W sensie, kiedy będziemy mieć masterowe M M R? Bo gramy na D jeden Master cały czas.
A to są ludzie, którzy mają po prostu obniżone też. O, there was an error. A, czekaj, co? Nie. No jeszcze możemy razem grać. O, Bruce odpalił, what the fuck? Powrót do tryhardu, solo tylko Fiora. Ja pierdolę. Bruce jest niemożliwy. Bruce to ma kurwa średnie powrót do tryhardu raz w miesiącu, nie? Albo w tygodniu nawet bym powiedział. Zobaczcie, tytuł kurwa streama, ty. <laughs> Niesamowite. Jak myślicie na ile? Tak jakby bez, bez żadnego szydzenia, nie? No to ja, ja mu to mówię turbo prawdę.
Ej, ja chciałem Blitza zagrać i zbanowałeś, mordo.
No to dobrze chyba, nie? Zbanowałem. Ja banuję Blitza od dziesięciu gier?
Nie, banujesz też Rengara, widziałem, że Rengara też banujesz.
Ty zbanowałeś Rengara, człowieku.
Kiedy? Teraz tak, ale wcześniej?
No dzisiaj, no ja od dziesięciu gier banuję Blitzcranka jak coś.
Czemu?
No bo nie chcę grać o niego.
Może dawaj Amumu Cassiopeia zagrać.
Nie. Jestem O T P Nilach, nie obchodzi mi to.
To Amumu wziąć teraz, czy nie? Myślisz, że nie, do Nilach nie ma sensu Amumu. Dobra, kurwa, no Nautilus zajebany, no nie wiem, co mam innego wziąć.
<laughs> Dawaj Nautilusa, kurwa, człowieku. On ci pierdolił. Czy dobry działa na Nilach? No Ge Gelforce chyba lepszy. Fajny jest ten Gelforce. Ten daszyk dodatkowy.
Faktycznie, Thresh, Karthus, dziwna linia. To dawaj.
Do tyłu, do tyłu. Idę, idę. Trash, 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 na jeden procent.
Dobra, już. Nie warto chyba. Dobra, teraz go możemy zajmować.
Warto, warto.
Dobra, ja wchodzę.
I ucieka już. No. Ja pierdolę, jaki głąb. Ja pierdolę.
Warto.
Ale co warto? Przecież Lee Sin Tur Turbo się zagrał, no.
Ale i tak, samo to, że Akshan schodził. To już i tak.
Jest okej, stracił creepy ten może.
O.
Znaczy nie, no nie stracił. Ale... No kurwa mać to. Że to powinno inaczej wyglądać, od razu powinien być dive taki z bomby.
Nie mogliśmy inaczej zajmować Imo.
No nie, no nie, ale powinniśmy go szybciej, szybciej, szybciej go powinniśmy zabić.
Bo minio- minionów nie było pod towerem.
Ty.
Akshan tu jest.
No widzę, ja tu mam dwójkę. Dobra, jest, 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 uff. Kurwa, creepy tracę, ale... Flash Ignite. Kurwa, te creepy moje. Chyba exhausta nie mają. Nie mają, nie mają heala, nie mają exhausta, możemy się wpierdalać.
Pewnie.
Uciekniesz?
Kurwa, nie wiem. A.
Jak będę biegał razem z tobą bombę, to połowę obrażeń wtedy tankujesz. Mogę też tak robić. My stopujemy te botlane, widzowie. Tutaj, zobaczcie. A też taki się wylosował Karthus Thresh. Hook! Mogę dać Thresha? Chodź, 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 chodź. Idę, o kurwa.
Mamy Kaśkę za sobą, zaraz mam Erkę, trzy sekundy. A. Ja pierdolę.
Elo, ładnie. Wyjebani tak zostali. Ło.
Użyłem Q, przy tym nie miałem Thresha, żeby go dowieść.
Ładnie, nie? Widzę, tutaj gram. Ta, ta, ta giereczka, no dzisiaj moje top.
Gram jak pizda? No tak, gram jak pizda, bo wyskoczyłem, żeby koń mnie nie zawanszotował. No masz rację, no i widzu drogi. Klasik, nie? Niesamowite to jest. O kurwa, ja many nie mam. Ja pierdolę. No dobra. Powiedzmy, że... Że Worf.
Imo Worf.
No jak go teraz zabijamy, to, to nie będzie tragedii, o tak. Tylko musimy go spaniszować za flasha. W ogóle jakieś fajne kombosy mamy. Wukong, Nilah. Oni w ogóle nie mają defensywy na wejściu. Thresh odwrót, raczej w niego.
Nie wiem, czy dasz radę od, odwrócić.
Bo chodziło mi w Karthusa, kurwa. A sorry.
A. No mogliśmy w Karthusa, mogliśmy.
No, przejęzyczyłem się. Kurwa, co mi tyle obrażeń? Konie, baniec. Dobra, no, no bierzemy first turret, ho, po prostu. Nawet się forsujemy, wpierdalamy się jak tylko się da.
Gram pipek? Za dwie minuty jest Drake, to tam będziemy się tłuc. Dobra, mamy go i tak.
Krzychu, gdzie ty kurwa jesteś, no?
Ro- biegnę do mida.
No czemu nie do mnie?
A czemu się dajesz łapać? No to jest takie samo pytanie mogę zadać.
Ja pierdolę, no a przecież ja ci powiedziałem jedną rzecz. Idziemy mida, wpierdalamy się, bierzemy turet, a ty na mida sobie idziesz. Oni wyskoczyli mi z krzaków tutaj.
Jak go Remek nie zbanuje, to będzie.
Blitzcrank? Nie. Żadnego Blitzcranka.
Czemu?
Jezus postać.
Jaki useless? To czemu banujesz useless posta Herosa?
No wkurwia tylko. No, no bo wkurwia, bo gramy do przodu i można skakać pod wieżę. Blitzcrank punishuje agresywne granie. A walka, walka, bo Wukong idzie. O kurwa. Jakie firy.
Dissing go ma.
No jest, no turbo różnica ta levelowa. To jest ciekawe, a ile to daje? pięćdziesiąt procent expa, które by się straciło. Umarł?
Nie.
Ty, no faktycznie nie. Co?
O kurwa. Ja umieram. Ja pierdolę. Nie, no właśnie mogłem go gonić chyba do końca. Albo Ignite'a mu dać. Mo moja R K tak pobije. sto pięćdziesiąt.
Nie no, jeszcze by tego brakowało, żeby Nautilus miał obrażenia, no.
Klatę robiliście.
To już było przegięcie.
W ogóle ten czempion przypomina trochę Samirę, Nilah.
No tak się wpierdala, no też.
Wpierdala się właśnie, taki low range trochę.
Tak samo Shacosa. Shaco też ma taki low range, właśnie się wpierdala.
Shaco? Nie, Shaco nie. Ma, ale co, nie ma podobnych? Ma podobne.
No katekery tak.
Pod, jakby podobną rolę pełnił, może tak. Ej?
Chyba możemy. W trójkę jesteśmy, nic nie widzimy. No flash.
Dobra.
O.
Zasłużył, bo to zabrać. Jak dzieciaczków kurwa małych ograł.
Dziękuję bardzo.
Na ślepo w ogóle zajebał i nie tyle, że jeszcze pod dobrym kątem, to jeszcze dobił.
Jo, miłego dzionka.
W sumie, a zagrajmy sobie Nilah Tank.
Nie.
Ja zagram. Daj, dobre, bo dobre będzie.
Tam jest turbo useless. Ja pierdolę, co zrobiłem w ogóle, ty? Ale odjebałem. Znowu pomyliłem przyciski. No i zgridowałem na to, żeby sobie obniżyć obrażenia magiczne na Karthusie. Na trzy tysiące złota trochę dużo. Jeszcze.
Kurwa, ale gówno się odjebało. Nie, no straszne gówno się stało. W ogóle czemu taka walka wynikła? Niefajna. To nic, czekamy na obiektywy chyba, bo to nie ma co tak szarpać. Ej, Jace? Potwór z głębin. A! Ale siadło! Ale tu siadło! Czy chcecie kończyć grę? Tako? Na dwójkę? No nie wiem, to dobre. Zróbmy tego Drake'a, zróbmy. To nie ma co szarpać.
Nie nudzi mi się ta gra po tylu latach. Nie, kocham tę League Legend. League of Legends najlepsza gra na świecie. Lepsza niż życie. Niż seks, niż narkotyki, niż jedzenie, niż e, nie wiem co.
Ży- ale życie też właśnie taka gierka trochę, co?
No tak. To jeszcze bardziej R N G niż LoL.
Tylko nie ma po prostu... Że jaka? Lepsza?
Bardziej R N G niż League of Legends.
Ale... Mm, no, bardziej R N G, bardziej złożona gra. A też trzeba postać wymaksować.
Ja pierdolę.
Kurwa, prawie mnie Jace tam.
D dwa. Skipnęliśmy w ogóle Diament trzy.
Ja mam game still in progress, ciekawe.
W ogóle Aftershock zablokował dwa tysiące obrażeń i zadał tysiąc sto obrażeń. Spoko.